20. numer rocznika konińskiego jest już dostępny. Omówione wcześniej na naszych łamach wydanie miało swoją oficjalną premierę 28 grudnia minionego roku w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Koninie. Mimo wczesnej pory spotkania pojawiło się na nim spore grono twórców i czytelników pisma, którego zawartość omówił odpowiedzialny za redakcję rocznika Piotr Rybczyński, kierownik Archiwum Państwowego w Poznaniu, oddział w Koninie. Jednak większość czasu prawie dwugodzinnego spotkania poświęcona była przyszłości pisma, borykającego się w ostatnich latach z kłopotami wydawniczymi. Z uwagi na długi cykl wydawniczy nie służy mu m.in. rotacja na stanowisku dyrektora wydawnictwa PWSZ w Koninie, które jest jednym z wydawców rocznika. Dużo lepiej układa się współpraca między Starostwem Powiatowym i Urzędem Miejskim w Koninie. To w dużej mierze zasługa byłego szefa promocji powiatu, aktualnie wiceprezydenta Konina Witolda Nowaka, będącego jednocześnie członkiem Rady Programowej pisma. W dyskusji na temat możliwych scenariuszy rozwoju rocznika zapewnił, że pieniądze nie są problemem, odpowiadając jednocześnie na apel Piotra Rybczyńskiego o zapewnienie wydawnictwu stabilizacji. Wszyscy uczestnicy spotkania byli zgodni co do dalszego funkcjonowania pisma, niezależnie od tego, jaką przybierze ostatecznie formułę działania, a pomysłów na rozwój rocznika jest co najmniej kilka. Nieukrywaną ambicją zebranych było także to, aby rocznik koniński był intelektualną wizytówką miasta i powiatu.